No, to jest właśnie przykładna jazda. Zobaczcie, jak Polacy równo potrafią zapierdalać na autostradzie. Mamy, kurwa, prędkość warpową właśnie. I zobaczcie, jak wszystko w zderzak w zderzak jedzie, kurwa. Przechuj, jak się, kurwa, Poloki nauczył jeździć, kurwa. O kurwa, o kurwa, ale dojeżdżają teraz. Oj, uważaj. Kurwa, ta ale zapierdala, wjedzie. Nie. To możemy sobie pozwiedzać. Kurwa, glapy. Siema. Rychu, kurwa, tam jest. Chowaj się. Ale teraz, kurwa, mamy prędkość. Ja pierdolę. Patrzcie, kurwa, to. Patrzcie na licznik, kurwa. Obrócił się dookoła i się, kurwa, zahaczył na pierwsze tej desce, tej kresce, nie? No. A obroty, kurwa, tak samo. Zatoczyły pętle. Dobrze, że wachy mamy w chuj i hamulec ręczny zaciągnięty. Uważaj! Patrzcie, jak mu wyjebie. O kurwa, nie wyjebał mu. No. Toyota, jedź, kurwa, bokiem, bo już nie mogę na ciebie patrzeć. Teraz zobaczymy mordy, jakie tu są, co? Widzę cię, kurwa. Ty. No. My zapierdalamy. Nie wierzycie? To spójrzcie na lewy pas. Patrzcie, z jaką prędkością mijamy tamte auta. Zobaczcie. Widzicie? Ten ale odszedł go. Zobaczcie, jak odjechał mu. Ale ten go goni. Ja pierdolę, co się dzieje, kurwa, na tych polskich drogach. Uwaga, pirat. A patrzcie tego, kurwa. W lusterku. Trzeci pas jebany znalazł. A ten, kurwa, czwarty w ogóle. Chuj, mamy czteropasmową autostradę. No to możemy zapierdalać jeszcze szybciej, kurwa. Dobra, słuchajcie, muszę trzymać, kurwa, kierownicę dwiema rękoma, bo to, kurwa, co mu się stało, kurwa. Ten tak zapierdala, że ostrzega wszystkich, aż, kurwa, widzicie. A Tesla w lusterku, kurwa, to se znalazła jeszcze piąty pas. Widzicie? Tamtą białą pindę z lewej? Tutaj, kurwa, ten w okularkach. O, nie ma Tesli. Odleciała, kurwa. One w kosmos potrafią latać, kurwa.